Lecimy naszyjniki, dziewczynki, od ośmiu złotych w górę, głównie po dziesięć złotych mam, dziewczynki. Także lecimy, numer jeden, osiem złotych, naszyjnik osiem złotych, takie kulki matowe, kamienie dziewczyny matowe, z takim sercem, przepiękne, osiem złotych tylko. Kod pupsik siedem pięć dziewięć jeden. siedem pięć dziewięć jeden. Następne serce, dziewczynki, przepiękne, pompowane za dziesięć złotych z cyrkonijką. Spójrzcie, jakie cudo. dziesięć złotych tylko. Przepiękne. czterdzieści pięć centymetrów plus pięć przeduszki. dziesięć złotych, kod pupsik dziewięć dziewięć pięć zero. Tutaj też wyprzedaż, dziewczynki, z dwudziestu ośmiu na dwadzieścia złotych meduza. Przepiękna meduza, ona jest taka dłuższa, pięćdziesiąt pięć centymetrów tutaj do sześćdziesięciu. Przepiękna meduza. Mm, naszyjnik tutaj, ten. Widzicie, jaki gruby splot? Przepiękny. Do, do tego możecie sobie użyć inne przeduszki, yy, przywieszki. Yy, dwadzieścia złotych z dwudziestu ośmiu, dziewięć cztery siedem dziewięć. Oko proroka za dziesięć złotych tylko, czterdzieści pięć i pięć tutaj. Przepiękne, dziesięć złotych, dziewięć dziewięć cztery sześć. Jakie cudo z Moonrivera, przepiękne. Moonriver dwadzieścia złotych dzisiaj tylko, przepiękne. Naszyjnik jest obłędny, jest na bogato. Myślę, że do, na jesień do jakichś swetrów przepięknie będzie pasował. dwadzieścia złotych, kod pupsik dziewięć osiem sześć osiem. dziewięć osiem sześć osiem. Przepiękna mama, dziewczynki. Napisek mam. Przepiękny, jeden jedyny, piętnaście złotych tylko. Moonriver siedem zero pięć trzy, siedem zero pięć trzy. Wysadzane oczywiście cyrkonią. Przepiękna celebrytka, cieniusieńka. Miałyście bransoletkę w tym stylu za osiem złotych. Teraz macie naszyjnik osiem złotych. Taka dziewczyna celebrytka, przepiękna. Widzicie? Z takimi elementami. osiem złotych tylko, dziewczynki. Kod pupsik oczywiście siedem cztery osiem jeden. siedem cztery osiem jeden. Naszyjnik gwiazd. Tygrysie oko, przepiękne, z taką, um, z takim, dziewczynki, księżycem. Przepiękny, dwadzieścia pięć złotych tylko. Tygrysie oko, przepiękne, dwadzieścia pięć złotych, kod pupsik dziewięć dziewięć jeden zero. dziewięć dziewięć jeden zero. Ksuping. Taka krawatka przedłużana, przepiękna kuleczkowa. dziesięć złotych, dziewczyny. Kod pupsik dziewięć sześć siedem jeden. dziewięć sześć siedem jeden. Fajnie będzie pasować do kolczyków kuleczkowych. I ten jest mój ulubiony, cały z koralików.
Cały koralikowy. Na końcu takie serce. Przepiękne koraliki. Kod pupsik dziewięć osiem siedem jeden. Tylko piętnaście złotych. Przepiękne dziewczynki. Przepiękny. Tylko piętnaście złotych. Tamten dziewczyny już mam na szyi. Przepięknie wygląda, tak, mm, tak dziewczęco, biżuteryjnie. Super. Dobra, osiem złotych motylek dziewczyny. osiem złotych motylek, kod pupsik siedem trzy dziewięć pięć. siedem trzy dziewięć pięć. Za pięć złotych dziewczyny mam takie cudo. Dwie sztuki ostatnie, pięć złotych. Z turkusikiem przepięknym, kod pupsik siedem pięć dziewięć osiem. pięć złotych tylko. Szybko się cofnę do tego, co mam ze mnie. Koralikowe, przepiękne. Kod pupsik dziewięć osiem siedem jeden. dziewięć osiem siedem jeden. I to jest dziewczynki... A, ksuping, tak mi się wydaje, że to był ksuping. Tak, ksuping dziewczyny, przepiękny. Mam cudo. Przepiękny krawat. Bardzo długi krawat żmijkowy. Bardzo długi dziewczyny. Przepiękny. piętnaście złotych tylko. To jest stalóweczka. No to, to obłędnie wygląda. Jak lubicie takie długie krawaty. Przepiękny jest. Żmijkowy. I lubicie srebrne rzeczy, polecam serdecznie. Żmijeczkowy, obłędny. piętnaście złotych tylko. Kto pierwszy, ten lepszy. Kod pupsik siedem osiem jeden cztery. Żmijka jubilerska dziewczyny, przepiękna, czterdzieści pięć plus pięć, do zawieszek. Taka żmijeczka przepiękna, dziesięć złotych tylko, kod pupsik siedem pięć jeden trzy. I mam cudo z Moonrivera, przepiękne, taki pastelkowy cały, przepiękny, za piętnaście złotych tylko. Widzicie? Obłędny jest, piętnaście złotych tylko. Zobaczcie, cały pastelkowy, plus serce jest też takich pastylek. O, serc, do tego cyrkonie, piętnaście złotych tylko. Kod pupsik dziewięć osiem siedem sześć. I na koniec cudo żelkowe, przepiękne, ostatnie sztuki za piętnaście złotych, serce żelkowe, obłędne, piętnaście złotych, kod pupsik dziewięć dziewięć jeden pięć.